Witam wszystkich na moim kanale. Chciałbym się dzisiaj pochwalić, jak zrobiłem kropelkowe nawadnianie z beczki grawitacyjne oczywiście do mojej szklarni, do pomidorów. Tu mamy beczkę, oczywiście tu z dachu leci woda do rynny, z rynny do beczki. I teraz tak, po kolei. Tutaj zrobiłem sobie taki filterek, widzicie? To jest jakaś pończocha damska, że tak powiem, <laughs> nałożona. Tu się zbiera syf, który leci z dachu, nie? Tutaj zrobiłem filtr, odkręciłem otwór w wieku. Tu zrobiłem filterek taki, jak widzicie, o, nawet się troszkę tam brudu zebrało, trzeba to będzie wyczyścić. Filterek ze zwykłej małej doniczki. Otwory na dole są, tu dałem taką siatkę. Też się fajnie sprawdza. Wkładamy, leci i jest wszystko git. I teraz tak, mamy tu kranik przykręcony. Ciągle jest odkręcony, tu też jest odkręcone i tu jest odkręcone. I są dwa węże puszczone. Może powiem o tym pierwszym, to jest ten, który idzie tu. A po co on jest? On jest po to, bo beczka jest oczywiście nie jest przeźroczysta i zrobiłem go po to, żeby widzieć, ile jest wody w beczce. Woda jest dotąd, akurat teraz nie widać, bo jest za tym drutem. No i jak poziom wody się zmniejsza, na przykład dotąd, czy dotąd, czy dotąd, to ja sobie dolewam górą. Tutaj mam zaznaczone, że tutaj już jest taki stan, można powiedzieć, krytyczny. Poniżej tego to już grawitacja nie będzie lecieć na pomidory. Także myślę, że to jest fajne rozwiązanie. Możecie tutaj jakiś koralik plastikowy wrzucić, to widzicie, nie wiem, najlepiej czerwony. To widzicie po tym koraliku, jaki jest poziom wody. Ale to widać węży, tak jak mówię, tutaj troszkę mi zasłania teraz. A teraz tak. Drugi wąż to jest ten. Jest tu trochę zakręcony, no bo on jest trochę za długi, ale ja go tak zostawiłem, żeby mi się gdzieś nie zginał, jakby był za krótki, żeby woda fajnie przepływała. No i tutaj mamy filtr podłączony. Tu idzie woda, tu i tam do szklarni, zaraz pokażę. Tu jest filtr, który odkręcamy, on też zbiera tani filtr, kosztuje chyba 12 zł. Odkręcamy go tu na dole, nie będę go teraz odkręcał, bo mam wodę odkręconą, to mi poleci. I ten. No i ten cały maraz, jak tu jest jakiś syf, to przepłukujemy, wsadzamy i jest fajnie. No i teraz pokażę.
No i teraz tak, całe serce tego nawadniania grawitacyjnego to jest sterownik, który nie potrzebuje żadnego ciśnienia. Nie musi być tam nie wiadomo ile barów. Później o tym sterowniku jeszcze opowiem. Tu jest ustawione teraz, nie wiem czy widzicie, mam ustawione na... Tu jest taka kropeczka, co 24 godziny. Co 24 godziny i na 60 minut. Włącza mi się o 20, leci przez godzinkę i się później sam wyłącza. I o to mi właśnie chodziło. No i tu mam podłączone szybko złączki, tak samo jak tam przy beczce. Szybko złączki do węża. Do węża. No i kroplowniki mam tu do pomidorów, jak widzicie. Dwie trytyteczki, spięty kroplownik. Nie chciałem go wsadzać do ziemi, no bo on jest troszkę krótki, no i taki był luźny, że tak powiem. Nawet widzicie, jeszcze jest od wczoraj woda, jeszcze jest tu mokro. I ten. Dwie trytytki spięty, nie za mocno, żeby oczywiście ta woda przelatywała, ale tak, żeby nam nie wyleciał. A ta szpilka to jest szpilka, której się używa do płyt gipsowo-kartonowych. 75 cm ma, przyciąłem ją na pół i miałem z jednej dwie sztuki, no żeby nie wydawać za dużo pieniędzy. Widzicie, tu jest to z tym oczkiem, to jest połówka tej szpilki. Tu mamy wąż. Akurat w tym wężu już były otwory, co 30 cm jest kroplownik. Tylko nie wiedziałem, bo ten wąż to jest wąż nawadniania, że tak powiem, kładzie się go na ziemi bez kroplowników i z dwóch stron miał, że tak powiem, otwór. No i musiałem, widzicie, tu idzie ten wąż, tu są pomidory, wszędzie są te kroplowniki. I musiałem to zaślepić. Pomidory fajnie rosną, to Wam tu pokażę teraz. Trzeba było to zaślepić, kupiłem takie zaślepki. Na jednej stronie jest ten otwór oryginalny z kroplownika, który idzie do kroplownika, a tutaj był drugi, który zaślepiłem taką zaślepką. Otwór trzeba, no ja śrubokrętem go troszkę zrobiłem większy i to kleszczami wciskałem. Tak jak widzicie, co 30 cm jest taka zatyczka, no taka zaślepka, no. Z drugiej strony nie miałem tych zaślepek, to użyłem taśmy szkoty tak zwanej. No i też jest dobrze. Przewód ma 12 metrów. Powiem Wam, że ciśnienie z tej beczki na końcu jest naprawdę fajne, bo zaraz Wam pokażę. Co zrobię trochę porządku tu. Widzicie, tu jest ostatni kroplownik. Akurat mi tu wyszły dwa. Wyszły mi tu dwa, więc dałem dwa kroplowniki do pomidora.
Tu jest zatyczka, żeby woda, no, żeby nie uciekała tędy, bo tu już jest koniec węża, no to chyba logiczne. Ale jak wyciągniecie tę zatyczkę, to zobaczycie, jak woda leci, że tak powiem, mocno ze zwykłej beczki. To ktoś by powiedział, że nie ma ciśnienia i ten. To jest nieprawda, nie słuchajcie tam. Tylko trzeba mieć odpowiedni sterownik, żeby otwierał i tak jak mówię, żeby nie potrzebował nie wiadomo jakiego ciśnienia. Sterownik, tu jest taka zaślepka, no żeby przypadkowo ktoś nie przekręcił, tak jak zostawione, tak to już baterie są dwie, 1,5 V, dwa paluszki. I wierzcie mi, że one wytrzymują bardzo długo, cały sezon. Jak kupić jakieś normalne, a nie jakieś tam za 12 sztuk za 6 zł, no to to nie będzie trzymać. No ale normalne dwie baterie za 4 zł kupicie i będzie fajnie. Sterownik nabyłem w sklepie, w markecie budowlanym Leroy Merlin. Kosztuje 100, chyba obecnie kosztuje, jak się nie mylę, 109 zł albo 105 zł. No 105, 109. Taki sam. Później w opisie filmu napiszę, co to jest za sterownik. I tak, widzicie, tutaj mam przez ten poliwęglan zrobiony otwór. Tutaj szybko złączki. Powiem szczerze, że te szybko złączki to jest naprawdę bajka, bo to moment. Tu wsadzacie z jednej strony wąż, tu wsadzacie, skręcacie, no nie trzeba jakichś nie wiadomo jakich narzędzi i wszystko fajnie leci. Pomidorki są nawadniane dziennie. Wiem, że niektórzy nie nawadniają dziennie. Ja nawadniam i mi rosną, nic się z nimi nie dzieje i tak robię od kilku lat. A teraz wtedy się lało z konewki, no to jeden miał na przykład liter wody, drugi miał półtora i to tak też, wiecie, nie? A teraz to wszystko leci, że tak powiem, tak samo, bo to kapie. Tam chyba wychodzi 2 litry. 20 litrów, 10 kroplowników, z tego co się nie mylę, pisało na godzinę. No czyli powiedzmy 20 litrów. Czy to tak się ma? Do tego jak piszą, no ciężko stwierdzić, nie? Ale mniej więcej tak to będzie. Co jeszcze? Może tutaj powiem. Ja mam tutaj takie sznurki, to jest na filmiku też u mnie na kanale. Przypięty sznurek do góry. I potem puszczam pomidory. I też tu jest właśnie taka szpilka wbita metrowa, co stosuje się do płyt kartonowo-gipsowych, tak jak powiedziałem. To jest ta sama szpilka tutaj, tylko że ta była 75 cm miała, ta ma metr, żeby ją wbić bardziej do ziemi. Wiążecie, o tu pokażę. Kupujecie takie fajne klipsy. Tutaj na sznurek, jak odepniecie, możecie nim oczywiście regulować. O, teraz widzicie, odpiąłem go. Możecie sobie regulować góra, góra, dół.
Łapiecie, cyk, pomidor spięty. I po tym sznureczku sobie fajnie go puszczacie, z tymi klipsami spinacie i jest naprawdę bajka. Także tu mam w środku jeszcze pomidory, ale to idą na zewnątrz. Na razie tutaj są, bo teraz, że tak powiem, były dni deszczowe. Chciałem, żeby się troszkę przyzwyczaiły. Co jeszcze? No może wrócimy do tej beczki jeszcze. No, tak jak mówię, to fajny sposób, naprawdę. Żeby jak ktoś nie ma przeźroczystej beczki, żeby wiedział, ile jest wody. Tu no, tu jest ciągle odkręcone. No i ta woda jest tu w takim, jaki jest poziom wody w beczce, taki jest poziom tutaj. No tak jak mówię, akurat jest dotąd teraz. Widzicie, tu mam zrobiony otwór. Nadmiar wody, żeby mi wylatywał. Mogłem go nie robić i mogło tu być wody do całego wieka, ale nie chciałem, żeby mi tu cały syf nie wlatywał, jakieś liście. Dlatego specjalnie zrobiłem ten otwór tutaj, żeby nadmiar wylatywał tędy, żeby tu na tym wieku nie stała woda i mi nie zbierała jakichś tam śmieci, muchi, co inno, nie? No. Jak się nie ma przezroczystej beczki, to to jest dobry pomysł. Tak jak mówię, wrzucić jakiś koralik, najlepiej plastikowy, bo ja wrzuciłem tutaj i się okazało, że jest drewniany, nie wiem, czy go widać, a tu jest. No i <laughs> napił się wody i leży na dnie. No ale tak to już jest. Człowiek się uczy na błędach, nie? Nie wiedziałem, że to drewniany, powiem szczerze. Myślałem, że to też jakieś tworzywo sztuczne, no ale się okazało, że nie. Jeszcze raz, tutaj, później stąd już woda idzie, tu jest odkręcone. Oczywiście ten kranik też jest odkręcony. Tu jest odkręcone, no i tu leci, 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 leci tu do filterka. Tu się zbiera cały syf na dole, no i później woda dalej leci tu. Jakiś piasek tam to się zbiera w tym filtrze, no i to tam jest później to. Tu mam tą beczkę, kupiłem sobie przeźroczystą, żeby widzieć poziom wody, ale coś mi z nią nie wyszło. No i podłączyłem do tej, co już miałem co już miałem tutaj, że miałem wodę z rynny. No i to się fajnie sprawdza. Jak nie leci, nie pada deszcz, to tutaj wlewam raz na 2 dni 10-20 litrów wody z takiej studni, co mam tam, no z beczki, bo tam leci woda z drenaża, że tak powiem, to akurat tam mam beczkę 200 litrów, to stamtąd sobie nabieram, żeby nie używać jakiejś wody pitnej z kranu, bo po co? No i to chyba będzie na tyle, nie? Także polecam, róbcie pomidorki swoje, naprawdę dobre.
Bo te sklepowe to <laughs> są różne czasem. No. Także fajne, mięciutkie są te ze szklarni, a ze sklepu to są czasem takie twarde, że masakra. No ale co zrobić, jak ktoś nie ma, no to musi. Także myślę, że to wszystko. Jakby ktoś czegoś nie wiedział, pytajcie w komentarzach. Łapki w górę. No i do następnego filmu. Cześć.